Nasza prelegentka ma na imię Dominika Maszko. Ma 10 lat i jej ulubionym zwierzęciem jest pies.
Chciałabym Wam zadać pytanie. Jak myślicie, od jakich zwierząt pochodzą psy? Wilczury? Może i tak. Zobaczcie, jakie są podobne. Ale czy inne? Na pewno od wilków? Niektórzy twierdzą, że na przykład dogi pochodzą od cielaków, a jamniki od dżdżownic. Odkąd mam psa, a w zasadzie suczkę, która ma na imię Spinka i którą aktualnie widać na ekranie, bardzo lubię obserwować ją i analizować jej zachowanie. Początkowo w ogóle nie wiedziałam, co ona ode mnie chce. Nie wiedziałam, co z tym psem robić. Zaczęłam się tym interesować i dzisiaj Wam chciałabym przybliżyć ten temat. Naukowcy dowodzą, że pies rozumie ludzką mowę na poziomie dwuletniego dziecka. Czyli piesek może zrozumieć nasze komendy i na jaki temat aktualnie rozmawiamy. Czasem zdarza się, że przed wyjściem na spacer lub jakimś wyjazdem moja Spinka wie, co się wydarzy, chociaż nikt jej o tym nie mówił i cieszy się albo smuci, gdy wie, że nie jedzie z nami. Najprawdopodobniej słyszała i zrozumiała na swój sposób nasze wcześniejsze rozmowy. Język ciała psów znacznie różni się od naszego. Psy mogą przekazywać nam swoje potrzeby, zachcianki, ale mogą też nas ostrzegać, przepraszać lub prosić. W mózgu psa obszar odpowiadający za węch jest 40 razy większy niż u człowieka. Człowiek ma jedynie 5 milionów komórek węchowych w nosie. Jamnik już 125 milionów, a owczarek niemiecki 225 milionów.
To będą przedstawiciele jedynej na Dolnym Śląsku jednostki ratownictwa specjalistycznego Ochotniczej Straży Pożarnej. Jednostka specjalizuje się w poszukiwaniu zaginionych ludzi w gruzowiskach, poszukiwanie małych dzieci i osób dorosłych przy pomocy psów.
Pieski mogą pracować z wielu różnych powodów, w wielu różnych jakby zawodach, ale pracują dlatego, że mają nos. To już mówiła Dominika o nosie psa, że jest dużo bardziej czuły i do tej pory jeszcze nikt nie wynalazł urządzenia mechanicznego, które by przewyższało pracę Nosa psiego. Psy służące w służbach mundurowych, czyli Straży Granicznej, w wojsku, w policji. Psy tropiące, psy szukające narkotyków, szukające różnego rzeczy pochodzących z przemytu, szukające ładunków wybuchowych. A tu są pieski, które pracują jako dogoterapeuci, jako psy przewodnicy, psy asystujące osób chorych, niepełnosprawnych i w takiej pracy też psy się odnajdują. No i teraz o psach ratowniczych, czyli to, czym się zajmujemy my w naszej jednostce, czyli psy ratownicze. Psy ratownicze działają na różnych terenach i tutaj mamy przedstawione 4 tereny, o których będziemy mówić. To są 4 tereny, na których pasują nasze pieski. Co to jest? Tak, ratownictwo wodne. Tu mamy psa, gdzie pies się schował. Lawinowe, tak zwane pieski lawinowe. Tam na górze to nie jest pożar. To są zawalone budynki, gruzowiska i tego typu rzeczy. I na samym końcu mamy, tak jest, czyli teren, otwarty las, gdzie też mogą się zagubić. Jakbyście się zgubili w lesie, to nasze pieski może was znajdą. Jest taka duża szansa.
Podziękowanie Dominiki za świadczenie o wygłoszeniu wykładu. Gratulujemy.